Znajdujemy się w sercu Dąbrowy Górniczej, miasta, które przechodzi transformację z takiego przemysłowego w to, w którym fajnie się żyje. Dzisiaj chcemy Wam pokazać naszą pergolę, którą wybudowaliśmy po to, żeby miło spędzać czas.
W jednej z prestiżowych inwestycji apartamentowych stworzyliśmy wyjątkową strefę relaksu. Pergola Top Light została zainstalowana na przestronnym tarasie 8. piętra ekskluzywnego penthouse'u. To realizacja, która łączy nowoczesny design z funkcjonalnością i technologiczną precyzją montażu. Ze względu na zastosowaną izolację wodną tarasu, konstrukcja została wykonana w systemie wolnostojącym, bez kotwienia do podłoża. Zastosowano tu specjalne rozwiązania, które zapewniają maksymalną stabilność i bezpieczeństwo, bez naruszania struktury podłogi. Projektowanie konstrukcji rozpoczęliśmy od wykonania skanu 3D powierzchni tarasu. Następnie, jak we wszystkich naszych realizacjach, przygotowaliśmy model 3D, który pozwolił nam dokładnie zwizualizować konstrukcję i przedstawić ją klientowi wraz z analizą słońca i cienia. Sercem pergoli jest elektrycznie sterowany dach Top Light, który umożliwia precyzyjne dozowanie światła i cienia w zależności od potrzeb użytkowników. Całość uzupełniliśmy o boczne rolety screen, również z napędem elektrycznym, które chronią przed słońcem i wiatrem, a jednocześnie zachowują lekkość i elegancję. Minimalistyczna forma pergoli doskonale wpisuje się w architekturę nowoczesnego budynku. Jej prosta geometryczna linia podkreśla prestiż miejsca i nie konkuruje z widokiem na zieloną Dąbrowę Górniczą. To przestrzeń stworzona z myślą o wypoczynku w wersji premium. Idealna na poranną kawę z panoramą miasta w tle, popołudniowy relaks czy wieczorne spotkania przy kieliszku wina. Realizacja, która nie tylko podnosi komfort codziennego życia, ale też zwiększa wartość nieruchomości.
Świetnie radzimy sobie z niestandardowymi rozwiązaniami. Jeżeli Twój taras również wymaga indywidualnego podejścia, zapraszamy do kontaktu.